Pochwalony Jezus Chrystus. Przed nami piękna środa, chcemy ją przeżyć na chwałę Bożą. Chociaż Ewangelia dzisiaj nas ostrzega przed tym, że możemy się dać zazdrości, porównywaniu. Uwaga! To jest przypowieść o robotnikach winnicy. Gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego zarządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż po pierwszych. I wszyscy dostali po denarze. Wziąwszy tego denara, szemrali przeciw gospodarzowi. Bo my pracowaliśmy cały dzień, a tamci tylko godzinę i wszyscy zostali zrównani. To jest bardzo ciekawa przypowieść, dlatego że Pan Jezus daje te pieniądze, wypłaca pieniądze w taki sposób, żeby każdy widział, że daje każdemu porówno. Żeby ci, którzy pracują cały dzień, widzieli, że On jest dobry również dla tych, którzy pracowali tylko godzinę. Jezus chce, żeby wszyscy to widzieli. Mógłby to zrobić w taki sposób, że wypłaca odwrotnie. Najpierw tym, którzy pracowali cały dzień, już sobie idą, a potem jeszcze też tym innym. Kolejność właśnie jest taka, żeby każdy to widział. Żeby w naszym sercu była służba na chwałę Bożą bezinteresowna. Kocham, więc służę. A nie dlatego, że chcę na coś zasłużyć, że chcę mieć pierwsze miejsce, że chcę być bliżej, że chcę być bardziej chwalony przez Pana Jezusa albo przez kogoś tam, więcej zaszczytów mieć. Nic z tych rzeczy. Święty Ignacy mówi, naucz nas dawać, a nie liczyć. To jest to podejście. Dawać, a nie liczyć. Walczyć, a na rany nie zważać. Czyli robić swoje i się nie oglądać. I tego Pan Jezus uczy w tej przypowieści. Natomiast wszyscy, którzy pracowali w winnicy, to są, można powiedzieć w tej przypowieści, ludzie służący Chrystusowi. To są chrześcijanie. I my jako ludzie wierzący niestety się porównujemy. To jest nasza bolączka. Porównujemy się w rodzinach. Jak się niestety zdarza, że żona na przykład powie, zazdroszczę mężowi, bo jemu się cały czas powodzi, albo jego chwalą i zaczynam go tam szpilą gdzieś, żeby odczuł, że taki dobry wcale nie jest. Albo że nie tylko mu się powodzi. Tutaj co do małżeństwa, to szpilą go, żeby odczuł, że tutaj ci nie idzie. To jest zazdrość, która tak się przejawia. Mamy zazdrość w kościele, Zazdrość mamy pomiędzy współbraćmi w zakonie, mamy zazdrość pomiędzy osobami śpiewającymi w jednym zespole, grającymi w jednym zespole. Tak się niestety zdarza. Jeżeli tego nie ta zazdrość się rodzi, jeżeli tego nie przekroczymy, to będziemy atakować siebie nawzajem. A jeżeli to przekroczymy, to będziemy drużyną. Jako drużyna możemy bardzo dużo zwojować. Drużyna połączona w Duchu Świętym. Do tego nas Bóg zaprasza. Warto, żebyśmy rozumieli z tej Ewangelii. Jezus chce, żebyśmy widzieli, że jeden pracuje więcej, a drugi mniej. Żebyśmy to widzieli i doświadczyli tego, że On każdemu daje porówno. Kocha każdego, powołuje każdego i mamy się tym cieszyć, a nie z tego powodu szemrać na siebie. Na to rozważenie tego, co powiedziałem, błogosławię każdemu z Was. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie cudowny dzień. Niech nas cieszy to, że Bóg jest dobry i hojny dla każdego z nas. Zapraszam dzisiaj wieczorem na różaniec, na mszę świętą, na kazanie, które chcę do Was powiedzieć. Potem powiem też konferencję na spotkaniu Wspólnoty Zwiastowanie. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał i jeszcze modlitwa razem z Mocnymi w Duchu. Tutaj są dwa wspaniałe teledyski, niech nas poprowadzą dalej w bliskości Pana Boga. Do zobaczenia.